Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście, w kolejnym materiale wideo. Ostatnio doszły mnie słuchy po filmach z ostatnimi Mazdami, jakie się pojawiły na kanale, że powinienem nagrywać te Mazdy również w ruchu podczas jazdy. Jestem za kierownicą kolejnego produktu japońskiego producenta. Jest to największy SUV tego producenta, czyli model CX-5 i również się tym modelem przejedziemy. Póki co, oczywiście czym jest CX-5? To jest, tak jak wspomniałem, największy SUV Mazdy, z tym, że to nie jest tak zwana świeżyna, to nie jest model, który został raptem co zaprezentowany. On przeszedł jakiś czas temu dosyć mocny facelifting i tak sobie po prostu na rynku trwa. Trwa nadal, nadal jest sprzedawany. Pytanie tylko, czy ten model nadal pozostaje konkurencyjną propozycją. Zaproszę Was do szybkiego obejścia samochodu dookoła. Pokażę Wam ten konkretny egzemplarz, specyfikację, bo jest naprawdę bogata, a potem wrócimy do środka jeszcze porozmawiać. No dobrze, Mazda CX-5, szybka nagrywka z zewnątrz, bo jest zimno. Tutaj mamy do czynienia z najwyższą wersją wyposażenia SkyDREAM, a to oznacza, że no lepiej zapytać, czego tutaj nie ma w wyposażeniu tak naprawdę, bo nie ma szyberdachu. Cała reszta jest tutaj obecna. Dodatkowo Mazda zaaplikowała tutaj również elementy akcesoryjne. Mówię o tej przedniej dokładce, srebrnej dokładce zderzaka. Oczywiście to jest kwestia subiektywna, czy komuś się to podoba, czy nie. Mówię o dokładkach srebrnych na progach, srebrnych obudowach lusterek zewnętrznych. Oczywiście egzemplarz wyposażony w 19-calowe felgi, które, nie zrozumcie mnie źle, nie są żadnym akcesorium. To jest standard dla najwyższej wersji SkyDREAM. Mamy dokładki tylnego zderzaka, takie nieco wystające poza obrys samochodu. Otworzymy sobie klapę bagażnika. Ona jest otwierana elektrycznie. Mamy nakładkę na tylnym zderzaku oraz matę w bagażniku. Co ciekawe, odnośnie tego bagażnika, nie można zamówić CX-5 fabrycznie.
Z elektryczną klapą bagażnika otwieraną za pośrednictwem ruchu stopą pod zderzakiem, ale można sobie domówić również jako akcesorium czujnik, który zostanie zamontowany pod tylnym zderzakiem i będzie nam to służyć jako właśnie klapa otwierana za pośrednictwem no, tego charakterystycznego gestu nogą pod zderzakiem. Miejsce z tyłu to jest duży samochód, więc to powinna była być proforma i w zasadzie jest. Miejsca na kolana jest no wystarczająco, na stopy również, nad głową także mam miejsce. Na tył są wyprowadzone otwory wentylacyjne. No nie ma co specjalnie tutaj liczyć na trzecią strefę klimatyzacji, ale myślę, że też nie ma specjalnie na co narzekać. Wersja SkyDream, powiem Wam mniej więcej, co jest w wyposażeniu. Mamy elektrycznie sterowane fotele, które zostały pokryte brązową skórzaną tapicerką. Te fotele są podgrzewane, wentylowane, kierownica również jest podgrzewana. Mamy system audio Bose. Mamy kilka oznaczeń tego systemu, między innymi również tutaj na słupkach A. Coś, co ma przypominać albo jest takim drewienkiem, to jest na drzwiach oraz w części centralnej. Odpalimy sobie na chwilę samochód. Zobaczcie, przed moimi oczami znajdują się zegary, które w większości są cyfrowe, natomiast one całe cyfrowe nie są. Kierownica bardzo ładna, dobrze leżąca w dłoniach. Tutaj mamy regulację adaptacyjnego tempomatu, mamy przyciski dotyczące audio. Po lewej stronie przy moim kolanie mamy również kilka przycisków funkcyjnych. Między innymi coś, co jest dosyć istotne. Przycisk od wyłączania start-stopu i o tym trzeba pamiętać za każdym razem, po każdorazowym uruchomieniu samochodu. Oraz mamy również przycisk do wyłączania systemu nadzoru nad pasami ruchu. I tutaj bardzo przyjemna rzecz, kiedy już raz wyłączymy, to ta kontrolka informuje nas o tym, że za każdym razem tego systemu wyłączać nie trzeba, po prostu samochód to zapamiętuje. W części centralnej system multimedialny, który no nie jest najnowszy, on W zasadzie ja pamiętam ten system jeszcze z poprzedniej Mazdy 3 de facto, ale nie mam problemu jako takiego z jego użytkowaniem, z jego szybkością. Oczywiście mamy tutaj system kamer 360 stopni, mamy również kamerę cofania. No jakość mogłaby być nieco lepsza. Widać, że nie są to jakieś najświeższe rozwiązania, ale tak jak wspomniałem, nie ma specjalnie na co narzekać. Panel automatycznej dwustrefowej klimatyzacji również. To jest panel, który również pamiętam z poprzedniej Mazdy 3 oraz kluczyk, jeżeli go teraz wygrzebię z kieszeni. Przy okazji tutaj jeszcze, zobaczcie, w części centralnej mamy pokrętło do obsługi tegoż systemu multimedialnego. Mamy przycisk od autoholda, możemy sobie auto przełączyć w tryb sport, w zasadzie nie wiem po co. I oczywiście drążek automatycznej skrzyni biegów, tutaj praktyczna półeczka. A propos kluczyka, zobaczcie. Kluczyk, który również był w poprzedniej Maździe 3. Wrzucimy go sobie tutaj. Mamy miejsce na dwa kubki, mamy podłokietnik. Tu jest, on jest dosyć głęboki. Podłokietnik, którego nie można przesuwać, troszkę szkoda, ale nie powoduje to jakiegoś nadmiernego dyskomfortu. Tak to wygląda. O reszcie opowiem Wam w czasie jazdy. Słuchajcie, do testu Mazdy CX-5 podchodziłem z ogromnym zaciekawieniem, ponieważ byłem ciekawy, jak producent w dalszym ciągu utrzymuje ten samochód na rynku, w jaki sposób o niego dba i czy on jest nadal konkurencyjny w stosunku do rywali, jacy na rynku funkcjonują. I muszę Wam powiedzieć, że pomijając te kilka elementów, które Wam zaprezentowałem, kiedy obchodziłem samochód dookoła oraz pokazywałem go w środku, czyli ten system multimedialny, który, no owszem, nie jest najnowszy, bo doskonale wiemy, że w modelach CX-30, w nowej trójce, które Wam prezentowałem, ten system jest już nowszy, lepiej wygląda, przede wszystkim jego szata graficzna bardziej nowocześnie. No i jakość, przede wszystkim jakość obrazu jest wyższa. Przekłada się to również na jakość czy na widok z kamery cofania oraz z systemu kamer dookólnych 360 stopni. No kluczyk, który oczywiście pamięta czasy poprzedniej Mazdy 3 czy panel dwustrefowej automatycznej klimatyzacji, ale muszę Wam powiedzieć, że zostało to naprawdę świetnie wkomponowane w całą resztę i w żaden sposób nie przeszkadza to w użytkowaniu samochodu na co dzień. Nie jest to w żaden sposób odczuwalne, w żaden sposób przeszkadzające kierowcy czy współpasażerom. Oprócz tego muszę Wam powiedzieć, że ja się tutaj czuję naprawdę wygodnie. Jest mi tutaj bardzo wygodnie, bardzo komfortowo i nie bójmy się użyć tego słowa, jest tutaj wręcz luksusowo. Poziom wykończenia wnętrza, poziom spasowania poszczególnych materiałów czy użytych materiałów jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. I choćbym się starał, choćbym tutaj macał, choćbym jeździł po naprawdę nierównych drogach, nic nie wydaje tutaj z siebie nieprzyjemnego dźwięku. Jest pod tym względem w środku w CX-5 naprawdę fantastycznie. Poza tym sam samochód też nie udaje, że jest w jakiś sposób nastawiony, nie wiem, na sportowe doznania. Tutaj jest przede wszystkim wygodnie, przede wszystkim komfortowo i nie mówię o samym wyposażeniu, bo w tym akurat egzemplarzu wyposażenia mamy absolutnie popachę, a nawet i więcej. Mówię na przykład o pracy zawieszenia. Zawieszenie pracuje w sposób bardzo jędrny, czyli daje wystarczającą wiedzę o tym, co robi samochód, co robi zawieszenie i co robią koła, ale jest nastawione na wygodę i na komfort przede wszystkim. To samo z układem kierowniczym. Układ kierowniczy jest przyjemnym wypośrodkowaniem, przyjemnym kompromisem, ponieważ ja jako kierowca mam wystarczającą wiedzę o tym, co robią przednie koła, samochód prowadzi się bardzo przyjemnie, ale jest to wszystko przesunięte jednak w stronę wygody, w stronę komfortu. No, użytkownik się tutaj nie nakręci specjalnie tą kierownicą, ponieważ jest ona wystarczająco mocno wspomagana. Poza tym wyciszenie tego auta. I mówię zarówno o wyciszeniu aerodynamicznym, o wyciszeniu zawieszenia, o wyciszeniu silnika. Jest tutaj naprawdę cicho, nawet przy wyższych, dozwolonych oczywiście w naszym kraju prędkościach. A jak sobie do tego dopiszemy dobrze grający system audio Bose, multum tego wyposażenia, które tutaj mamy, to no z CX-5 robi nam się duży, obszerny, przyjemny kokon, w którym przyjemnie się siedzi, przyjemnie się spędza czas i przyjemnie pokonuje kolejne kilometry. Muszę Wam powiedzieć, że jest tutaj, myślę, że śmiało mogę to określić w ten sposób, jest tutaj no całkiem jakby luksusowo. Co oprócz tego, to co wspomniałem, bardzo prosta rzecz, ale jeśli komuś nie pasuje system, który nadzoruje pasy ruchu, to nie trzeba za każdym razem pamiętać, żeby go wyłączać po każdorazowym uruchomieniu samochodu, ponieważ samochód to zapamiętuje i on pozostaje wyłączony. No, z systemem start-stop już tak nie jest, trzeba za każdym razem pamiętać, by go wyłączyć. Poza tym skrzynia biegów, mamy tutaj sześciobiegowy automat, który również no, jest nastawiony przede wszystkim na wygodę, na komfort. On nie angażuje w żaden sposób kierowcy w jakąś szczególną, sportową, wyrywną jazdę. Może tak, on działa gładko, gładko wrzuca kolejne przełożenia. Jakoś nadmiernie nie zauważyłem, żeby zdarzyło mu się szarpać, ale robi to w sposób spokojny, w sposób niespecjalnie angażujący. I to samo jest z prowadzeniem tego samochodu, ponieważ generalnie CX-5 prowadzi się bardzo przyjemnie. Ja mam wiedzę o tym, mam poczucie, że mam kontrolę nad tym samochodem, ale jednak no szybsze pokonywanie zakrętów, czy jakieś bardziej gwałtowne reakcje za kierownicą tego samochodu nie są specjalnie przyjemne, tak bym to określił, ponieważ auto, czuć masę w tym samochodzie, to po pierwsze, a po drugie auto troszeczkę nurkuje w czasie hamowania, przy szybszym pokonywaniu zakrętów, no nieco się na tych zakrętach przechyla, także to wszystko czuć, to wszystko prowadzi mnie do konkluzji tego typu, że jeśli chcemy crossovera, który będzie bardziej sportowy w zachowaniach, to po prostu powinniśmy sięgnąć po testowane przeze mnie CX-30. Ja wiem, że ono będzie mniejsze, ale to są no trochę innego typu samochody, tak bym to określił. Na sam koniec zostawiłem celowo jednostkę napędową, którą tutaj mam akurat w tym egzemplarzu, a jest to mocniejsza jednostka benzynowa, jednostka Typu, który raczej już się rzadko pojawia na rynku i mało który producent taką jednostkę trzyma w ofercie. No niestety, dożyliśmy czasów i funkcjonujemy w czasach, w których motoryzacja jest w pewien sposób determinowana przepisami, jakie są narzucane przez Unię Europejską, normami, jakie są narzucane przez Unię Europejską. I dwulitrowy turbodoładowany silnik benzynowy jest bardzo często zwieńczeniem oferty producenta. Co mamy tutaj? No mamy silnik benzynowy oczywiście SKYACTIV-G według nomenklatury Mazdy o pojemności 2,5 i bez żadnego doładowania. Nie ma tutaj ani turbosprężarki, ani kompresora, nie ma tutaj niczego. Parametry 194 konie mechaniczne, ponad 250, bodajże jak dobrze pamiętam 258 Nm. Tak jak wspomniałem, to jest spięte, nie nazwę jej leniwą, ze skrzynią sześciobiegową automatyczną, z raczej niespieszną skrzynią automatyczną i napędem na 4 koła w tej akurat wersji. Powiem Wam tak, nie zostanę wielkim fanem tego rozwiązania, tego silnika. Ja jestem absolutnie świadomy, że to jest rozwiązanie, które powoli znika i powoli zanika na rynku motoryzacyjnym. I ten 2,5-litrowy silnik benzynowy, powiem Wam, że jest optymalnym rozwiązaniem do tego samochodu. W sensie takim, że nie robi z CX-5 wyścigówki, dynamika jest na właściwym, odpowiednim poziomie. Na pewno z tym silnikiem największy SUV Mazdy nie będzie, tak jak wspomniałem, wyścigówką, nie będzie demonem prędkości. No poza tym ten silnik na wyższych obrotach nie brzmi jakoś spektakularnie, a skrzynia będzie jednak dosyć często determinować te wyższe obroty, bo no jest to silnik wolno ssący, więc żeby wydobyć z niego jakąś dynamikę, no mój Boże, trzeba go troszkę pokręcić wyżej. Ale tak jak wspomniałem, to jest dosyć optymalne źródło napędu do tego samochodu. Optymalne jest również zużycie paliwa, no przy takich gabarytach, przy napędzie na 4 koła, przy automacie, przy jednak pojemności 2,5, ja po pokonaniu, no dobrze ponad 200 km w tym momencie mam średnią 8,1.
Fakt, że ja nie mam jakiejś specjalnie ciężkiej nogi, ale uważam, że jest to wynik całkiem niezły. Tym bardziej, że w większości czasu jeżdżę przy temperaturach bliskich zeru, no a nawet poniżej, teraz jest na przykład minus 4. Więc jeśli chodzi o źródło napędu, to powiem Wam szczerze, że bardziej skłaniałbym się ku jeszcze innej pozycji, jaką Mazda trzyma w ofercie. I nie mówię o słabszej benzynie dwulitrowej o mocy 165 koni mechanicznych, bo wydaje mi się, że jednak to może być ciut za mało, jak na tak duży jednak samochód. Mówię o propozycji wysokoprężnej, ponieważ nadal w gamie CX-5 mamy diesla SKYACTIV-D o pojemności 2.2, który na pewno w jakimś stopniu został unowocześniony, dopasowany do aktualnych regulacji, z którym jeździłem jakiś czas temu w Maździe 6 i powiem Wam, że ten silnik, ten diesel jest naprawdę przyjemnie dynamiczny i przy tym bardzo oszczędny. I myślę, że w CX-5 byłoby to znakomite źródło napędu, znakomicie by się to wszystko razem ze sobą dogadywało, bo pomysł jako CX-5 w dalekie trasy myślę, że znakomity. Myślę, że znakomity, ponieważ to już tak tytułem końca, reasumując, samochód fantastyczny i muszę Wam powiedzieć, że ciężko jest mi tutaj z ręką na sercu znaleźć jakieś rażące wady, bo tak jak wspomniałem, elementy, które świadczą o pewnym wieku konstrukcji, czy o tym, że nie jest to Mazda należąca do tej, że tak powiem, nowej generacji, tak jak nowa trójka czy CX-30, te elementy w żaden sposób na co dzień nie przeszkadzają. No powiem Wam, że mam tutaj na przykład wyświetlacz head-up, wyświetlacz przezierny i mam dziwne wrażenie, że on nie jest ustawiony na wprost, w linii prostej. Chodzi o mój wzrok, o sposób, jak ja na ten wyświetlacz patrzę. Mam wrażenie, że to jest nieco pod kątem, a nie jestem w stanie tego wyregulować, ponieważ mogę wyregulować wysokość wyświetlanego obrazu, czy wyświetlanych danych bardziej, oraz ich jasność, natomiast nie mogę wyregulować lewo-prawo. To mi się troszkę nie podoba, ale powiem Wam, że Jest mi tutaj naprawdę znakomicie. Oczywiście nie jest to typ samochodu, który w jakiś szczególny sposób trafia w moje wyczucie gustu, w mój smak, ale jeśli ktoś szuka SUV-a takiej wielkości, czy samochodu, i po raz kolejny to powtarzam w przypadku Mazdy, samochodu, który będzie odzwierciedleniem wydanych pieniędzy, a w przypadku tego egzemplarza to jest ponad 180 tysięcy złotych, to jest to znakomity przykład. Jest tutaj wygodnie, jest komfortowo, jest bardzo cicho, auto jest znakomicie wykonane i sprytnie ukrywa fakt, że jakiś czas temu przeszło dosyć mocny lifting, ale w gruncie rzeczy nie jest to najnowsza propozycja. Myślę, że jeśli ktoś szuka takiego samochodu, to zdecydowanie, absolutnie powinien udać się do Mazdy i odbyć jazdę próbną takim samochodem, a przynajmniej się zapoznać z tym autem, ponieważ ominięcie go byłoby, myślę, no, sromotnym błędem. Naprawdę świetne auto. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do pełnego testu z fantastycznymi zdjęciami, jak zwykle, do tabeli z danymi technicznymi oraz pełnego tekstu o tym samochodzie. Tam zawrę również elementy, o których no, być może zapomniałem w trakcie kręcenia tego filmu. Link oczywiście do tego pełnego testu umieszczę w opisie tego filmu. A póki co żegnam się z Wami i trzymajcie się. Nagrywam to rano, więc... O, coś tam poleciało. Nagrywam to rano, więc życzę Wam miłego dnia. Hej!